No to mamy już sobotę. Dzień dobry w sobotę. Dzień dobry w ten dzień, w którym wszyscy sprzątają. Bardzo serdecznie Was zapraszam na to, żebyśmy razem popatrzyli na dzisiejsze słowo. Słowo, które mamy w Ewangelii. Link do Ewangelii znajdziecie oczywiście w opisie filmie, filmu. Bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze, za Wasze życie na tym kanale. Dziękuję moim patronkom i patronom. Zachęcam Was do tego, żeby włączyć się w to, żeby wspierać ten kanał. Jeśli tylko macie taką możliwość, to bardzo Was o to proszę. Dziękuję też mojej ekipie z Supiego. Też można to zrobić, że wesprzemy kanał, czy wesprzecie kanał jednorazowo, więc bardzo Was do tego zachęcam. Tym, którzy to uczynili, bardzo dziękuję, a tym, którzy tego nie zrobili, bardzo Was proszę, zostańcie tutaj, bo słowo jest najważniejsze i to, jak ono w nas żyje. Idźmy do Ewangelii, dalej czytamy Ewangelię Łukasza, dalej jesteśmy w szesnastym rozdziale, który wczoraj rozpoczęliśmy. I tak naprawdę ta dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją tej wczorajszej opowieści o tym y, marnotrawnym zarządcy, który, marnotrawnym, który marnuje majątek swojego pana. Y, Jest po prostu nieuczciwy. Y, Jest człowiekiem, którego złapano na robieniu zła, na tym, że trwoni kogoś pieniądze. Ten zarządca w oczach innych ludzi został po prostu skompromitowany. Został postawiony w takiej sytuacji, kiedy jego nieuczciwość została odsłonięta publicznie. Pan się dowiedział, czyli jego szef się dowiedział, ludzie się dowiedzieli, jest skompromitowany, jest kimś, kto no, w takim życiu społecznym bardzo często jest odrzucony, jest wykluczony. Czyli mówiąc jeszcze inaczej, nie był już w stanie dalej ciągnąć tego swojego teatrzyku o tym, że jest człowiekiem sprawiedliwym, że jest uczciwy. Wszystko, co w tej materii miało być ujawnione, zostało ujawnione. To znaczy zostało pokazane, że jest po prostu oszustem. Mówię tak dużo o tym, nie po to, żeby się nad nim pastwić i mieć jakąś szczególną przyjemność mówić o kimś w taki sposób, absolutnie nie, bo znam swoje życie i wiem, że to skompromitowanie to jest postawa, której nikomu nie życzę, nawet największym wrogom, bo to jest coś paskudnego w naszym życiu. Ale mówię o tym dla, dlatego tak dużo, bo przypominam sobie, do kogo Pan Jezus opowiada tę przypowieść. I te rozdziały ostatnie, z kim On toczy nieustanną y, polemikę. Mianowicie on mówi do tych, co w swoich oczach y, chcieli być, a w konsekwencji w oczach innych ludzi chcieli być sprawiedliwymi. Ludziom, którzy są pobożni, bo są ludźmi wierzącymi, wierzą w Boga jedynego, są wierni świątyni, mają nawet niektórzy stanowiska związane z religią. To są ludzie, którzy znają prawo mojżeszowe, to są ludzie, którzy znają Torę, to są ludzie, którzy właśnie wzięli stanowiska. Pamiętacie, w innym miejscu Jezus mówi, wzięliście klucze poznania. To są ludzie, którzy no właśnie mają pozycję wynikającą z ich wiary, daje im to poczucie wyższości, co widzimy wielokrotnie na kartach Ewangelii. Ta wyższość była związana z ich poczuciem, nie wiem jak to powiedzieć, większej duchowości, większej religijności, że są lepsi, a to wynikało z tego, że mieli na to więcej czasu niż przeciętny, zwykły obywatel Izraela. To byli ludzie, którzy też na tym się wzbogacili, bo chodzili w pięknych, powłóczystych szatach, jak sam Jezus ich często określa. A więc to byli ludźmi, ludzie, którzy na tym, co miało ich prowadzić do ubóstwa duchowego, co miało ich prowadzić do takiego zaufania Bogu totalnemu, zbudowali swoją pozycję społeczną. To byli ludzie, którzy głośno wyznawali wiarę w Boga, w Adonai. Ludzie, którzy, jak mówi Jezus w innym miejscu, modlili się na rogach ulic, na rynkach wystawali, żeby pokazać ludziom, że poszczą, że są właśnie pobożni. To byli ludzie, którzy w konsekwencji tych wszystkich swoich postaw, co robili? Potępiali ludzi grzesznych. Pamiętamy, jak wywlekli kobietę, którą chcieli, żeby Jezus ukamienował. To byli ludzie, którzy mówili o słabościach innych ludzi, patrząc nawet podejrzliwie na Jezusa. Pamiętacie, że to jest ten, który nie myje rąk, to jest ten, który uzdrawia w szabat i tak dalej. To byli ludzie, którzy śledzili innych, podobnie jak śledzili Jezusa. Podejrzewam, że Jezus nie był jedynym obiektem ich oczu, spoglądających za różnych zaułków, zakamarków, żeby tylko kogoś na czymś złapać. Żeby złapać kogoś na grzechu, na błędzie, na jakimś przewinieniu. To byli ludzie, którzy w konsekwencji tych wszystkich działań chcieli innych karać za to, co było tamtych słabością czy grzechem. Więc do takich ludzi Jezus mówi te przypowieści i również tę dzisiejszą, którą wczoraj zaczęliśmy czytać. Właśnie im Jezus mówi, udajecie sprawiedliwych, udajecie sprawiedliwych. I tutaj warto dzisiaj, żebyśmy posiedzieli nad tym słowem udawać. Zobaczcie, udajemy, bo bardzo nam, podobnie jak im, w trochę innych kontekstach, ale jednak bardzo nam zależy na tym, żeby inni mieli o nas dobrą opinię, żeby mieli opinię, którą, z której będziemy dumni.
A przecież gdyby tak się dobrze nad tym zastanowić, to zobaczcie, to dobra opinia bardzo często, to pragnienie dobrej opinii bardzo często budzi się w nas tylko po to, żeby się lepiej czuć. Znaczy, no tak jest, że jak ja sobie myślę, że ktoś o mnie myśli dobrze, ktoś mnie obgaduje w taki pozytywny sposób, no to ja się lepiej czuję. Znaczy, no to tak jest, że szukamy dobrej opinii po to, żeby być w lepszym nastroju. Yy, ile więc jest warta ta dobra opinia, skoro żeby ją osiągnąć, bardzo często człowiek jest gotów zakładać różnego, maski, różnego rodzaju maski, czyli okłamywać innych, czyli nie pokazywać tego, co tak naprawdę we mnie jest i kim ja jestem. Zobaczcie, jak ten mechanizm jest nie tyle obłudny w człowieku, chociaż Jezus mówi o obłudnikach w innych miejscach, ale jak ten mechanizm jest smutny, to znaczy, że bardzo mi zależy na tym, żeby inni na mnie pozytywnie patrzyli, żeby mieli o mnie dobrą opinię. W związku z tym robię wszystko, żeby tę opinię mieli, żebym ja się mógł lepiej poczuć, łącznie z tym, że przed nimi udaję. Tak? I, i tak jak mówię, nie idźmy w takie myślenie o tym, że to jest tylko obłuda, bo to jest najprostsze, ale spróbujmy zobaczyć najlepiej na swoim przykładzie, jakie to jest smutne, że udajemy, że ja udaję po to, żeby się dobrze poczuć, w konsekwencji oszukuję siebie i oszukuję innych ludzi. Nie lubimy y, ludzi szczerych. Może dlatego Jezus czasami nawołuje do tego, żeby stać się jak dzieci, bo dzieci są mega szczere. Znaczy dzieci walą prosto w oczy i w ogóle się nie zastanawiają. Nie lubimy ludzi szczerych, bo oni pokazują nam, mówię szczerych wobec nas, bo oni nam pokazują, że można żyć bez tych masek. Ci ludzie drażnią w nas to, co sami ukrywamy pod tymi maskami, co nas pcha w konsekwencji do smutku, lęku, a nawet do zbrodni. Zobaczcie, że bardzo często ukrywamy coś pod swoimi maskami i żeby tego ktoś nie odkrył, potrafimy kogoś zamordować. Fizycznie, psychicznie, w społeczeństwie. Potrafimy kogoś zniszczyć tylko po to, żeby nie ujawniono naszych problemów, bo drugi człowiek jest po prostu lustrem. Myślę, że warto też ten wątek wziąć, że nie tylko pod uwagę, że nie tylko to, że zakładamy maski, staje się to bardzo smutne w nas, ale też to, że zakładamy je dlatego, bo nie lubimy ludzi, którzy nam mówią szczerość, więc zakładamy maski i pokazujemy im coś innego. Tylko że ci szczerzy ludzie przez nasze maski nie umierają, nie znikają, oni i tak będą nam o tym mówić, więc myślę, że warto jakby dzisiaj nad tym mocno podumać, odkurzając swoje mieszkania i wycierając kurze.
Zobaczcie, że cała nauka, y, którą Pan Jezus daje nam w Ewangelii, jest szalenie prosta. Jakby nam ciągle mówił, przestań się zajmować y, swoim wizerunkiem, tak? Tym, co pokazujesz innym. Przestań dbać o to nieustannie, jak cię inni widzą, jak cię postrzegają, co o tobie myślą, co o tobie piszą w internecie, co o tobie mówią sąsiedzi, a co o tobie myśli twoja rodzina. Dlaczego? Dlatego, że y, tracimy wtedy bardzo dużo czasu. Zobaczcie, jak tracimy dużo energii na to, żeby to wszystko śledzić, żeby mieć to pod kontrolą. A w zamian y, mamy bardzo prostą sprawę, dostajemy. To znaczy mamy myśleć o innych ludziach, o dobru, które możemy zrobić tacy, jacy jesteśmy, czyli nie tacy, jakbyśmy chcieli, żebyśmy byli, tylko właśnie tacy, jacy jesteśmy. I to jest, zobaczcie, niesamowite, bo przecież chyba wszyscy mamy takie doświadczenie, że kiedy jednak przed niektórymi ludźmi odkrywamy siebie, takich, jacy jesteśmy naprawdę, z naszą szczerością, z naszą słabością, z tym, co tak bardzo próbujemy zamaskować, to ci ludzie paradoksalnie nam bardziej ufają. To ci ludzie do nas wracają. To ci ludzie do nas przychodzą ze swoimi znowu z kolei problemami, no bo wiedzą, że im zaufaliśmy. Tak bardzo się boimy tego y, prawdziwego naszego wizerunku i go zakrywamy i udajemy, że potem mega tracimy, a moglibyśmy mieć o wiele prostsze życie. Ja wiem, że to się tak prosto mówi, y, kiedy się stoi przed kamerą, ale y, mówię to do siebie przede wszystkim. Mam nadzieję, że o tym pamiętacie, że zawsze mówię najpierw do siebie, bo inaczej to nie miałoby tego najmniejszego sensu, ta, ta robota. W tym fragmencie pojawia się też, znowu będzie dzisiaj mega długo, w tym fragmencie pojawia się też moment, czy temat chciwości. A zobaczcie, chciwość to jest taka siła, która mnie okrada z możliwości szczęścia lub obdarowania drugiego człowieka dobrem. No bo paradoksalnie, kiedy jestem chciwy i łapię tylko dla siebie, to ja nie jestem szczęśliwy, no bo ja jestem skupiony na tym, żeby łapać i żeby nikt mi tego nie ukradł. I to jest jedna strona tego medalu, a druga jest taka, jak powiedziałem, że w tym czasie nie jestem w stanie obdarowywać drugiego, no bo zajmuję się chapaniem dla siebie. Przez chciwość, a ta Ewangelia o tym dzisiaj mówi bardzo mocno, człowiek myśli, że coś ugrał dla siebie. Człowiek żyje w złudzeniu, żyje w takim kłamstwie. Czy to będzie kwestia jakiejś wygody dla siebie, czy to będzie kwestia wprost mamony, pieniędzy, a w konsekwencji jeszcze dalej idąc, myśląc sobie, myśli sobie, że jest kimś większym od drugim, czyli ma takie złudne poczucie wyższości.
I zobaczcie, jak to się dzieje, że my bardzo często nie, nie tylko łapiemy pieniądze, ale na przykład można być chciwym opinii o innych ludziach i łapać te różne opinie po to, żeby mieć takie przekonanie, że ja mam jakąś wiedzę nad tymi ludźmi, że ja jestem kimś, kto może tym ludziom, nie wiem, zaszkodzić, może ich zaszantażować, może w jakiś sposób sprawić, żeby oni żyli tak, jak ja chcę. I to jest bardzo złudne, to znaczy w tym czasie nie żyję swoim życiem, tylko zajmuję się życiem tych innych ludzi i w tym czasie nie robię dobra dla realnych innych ludzi, tylko właśnie skupiam się na tym, żeby gromadzić swoje bogactwo. Czy to będą pieniądze, jeszcze raz to powtórzę, czy to będą właśnie opinie o innych ludziach, czy to będzie kwestia, nie wiem, budowania swojego wizerunku, właśnie zakładania tych masek, w tym też można być chciwym. Ale są też tacy, którzy są chciwi w swojej duchowości. I myślę, że warto, skoro czytamy Ewangelię, zobaczyć też chciwość w swojej duchowości. Ja spotykam na swojej drodze, jak jestem w zakonie, te dwadzieścia już osiem lat, dwudziesty ósmy rok, siedemnaście lat jestem księdzem. Spotykam na swojej drodze ludzi, którzy są, tak im się wydaje, bardzo bogaci w różne duchowe praktyki, yy, którzy kolekcjonują te różne duchowe praktyki. I teraz uwaga, żeby nikt mi nie mówił, że ja nie szanuję innych duchowości. Nie, każdy może mieć swoją duchowość i o tym bardzo często mówię, ale chodzi mi o takich kolekcjonerów, którzy robią bardzo dużo w swojej duchowości, nie są leniwi, wręcz przeciwni, bardzo często są przepracowani, przemęczeni, no bo są chciwi. Jedno nabożeństwo, drugie, trzecie, jedna duchowość, druga, trzecia, yy, tysiące yy, różnych intencji, które noszą, margaretki, które yy, mają za księży. Są bardzo chciwi. I zobaczcie, co się dzieje. W pewnym momencie to się staje ich bogactwem. Ale jak z każdym bogactwem, w pewnym momencie człowiek żyje w trosce. To znaczy boi się, że ktoś mu to zabierze. Boi się, że ktoś mu yy, yy, no właśnie pozbawi go tych dóbr. Boi się też o to, że, że jest jakoś lepszy w takim pokornym tego słowa znaczeniu od innych, no bo ma taką większą odpowiedzialność i że jak tego nie ogarnie, no to Pan Bóg się na niego pogniewa. Przestają być tacy ludzie tymi, o których słyszeliśmy w zeszłą sobotę, dokładnie tydzień temu, których nazywał Jezus ubogimi w duchu. Pamiętacie, błogosławieni ubodzy w duchu. To znaczy tacy, którzy właśnie nie gromadzą sobie skarbów, również tych duchowych, po to, żeby przed Panem Bogiem być takim bogaczem. A tak naprawdę, wracając do pierwszej myśli z dzisiaj, przed samymi sobą, żeby być takimi bogaczami w swoich oczach.
Yy, włączył się taki mechanizm w nich, który sprawił, że zaczęli innych wtedy oceniać, recenzować, zajmować się ich grzechami. To jest naturalne. Znaczy, jak człowiek jest bogaty duchowo w te wszystkie praktyki, to w pewnym momencie widzi, jak bardzo się poświęca i jak bardzo inni się nie poświęcają. Jak bardzo jest y, ortodoksyjny, jak bardzo jest y, tradycyjny, a inni są modernistami, inni są y, takimi, którzy żyją w grzechu, bo nie żyją tak jak ja. Y, trochę się uśmiechnąłem, ale to jest tragiczne. Zobaczcie, to się dzieje też w dzisiejszym współczesnym kościele. Ile mamy takich osób, które w takiej dobrej intencji, w dobrej wierze gromadzą różnego rodzaju skarby duchowe, a kiedy widzą w pewnym momencie, że inni tego nie robią, zaczynają ich potępiać, zaczynają się zajmować ich sumieniami. I to jest paskudztwo. Znaczy, to jest choroba straszna. To jest chciwość, o której, z którą trudno dyskutować. I tak naprawdę, zobaczcie, zatoczyliśmy koło. To znaczy, wracamy do udawania, bo przecież nie ma ludzi bez grzechu. Nie ma ludzi, którzy nie mają słabości. Są tylko ludzie, którzy zakładają maski i udają, że są lepsi od innych, bo nie mają takich grzechów jak ja. I to jest problem. Tak? Zaczynaliśmy od masek, od udawania, poprzez chciwość wróciliśmy do masek, znowu do udawania. Ta Ewangelia dzisiejsza jest mega inspirująca i bardzo wam ją polecam i, i posiedźcie z nią sami i myślę, że wymyślicie o wiele lepsze rzeczy, ciekawsze, ale myślę, że warto dzisiaj dać jej trochę czasu. Dobrej soboty wam życzę. Jak Pan Bóg pozwoli, no to widzimy się w niedzielę jutro. Ja dzisiaj odwiedzam moich seniorów, dwadzieścia osób, dwadzieścia jeden osób, które, no, z którymi by się, z którymi będę miał się okazję i przyjemność spotkać i będę mega wykończony, ale lubię to zmęczenie sobotnie, bo ono jest, no jest fajne po prostu. Od wczoraj mam taką rozkminę, znowu przedłużam, że zwykłość to to jest właśnie nasz skarb, to jest ta ścieżka, w której możemy doświadczyć Boga, ale zwykłość nie ma fajerwerków w sobie, tylko ma właśnie zwykłość. I ten paradoks jest czymś Bożym. Dobrej soboty wam życzę jeszcze raz, dobrego sprzątania i obyśmy się jutro obudzili i zobaczyli się znowu w tym okienku. Trzymajcie się.